Ilość, to traktujemy to jako przekąskę. Jeśli na przykład chcemy przeprowadzić sobie taką kurację, na przykład właśnie owocami, warzywami, to mogą być one posiłkiem, prawda? Ale tak jak mówię, to trzeba indywidualnie dobrać i jak tutaj Pan pytał, co zrobić, jeśli nie ma się możliwości spożywania regularnych posiłków, to na pewno będzie to fantastyczna alternatywa.
Czyli lepiej pomiędzy posiłkami, jeśli tak kilka, tak?
Tak, generalnie panuje taka zasada, że owoce nie powinno się jeść na deser, tak jak się przyzwyczailiśmy, bo wtedy fermentują w jelitach i zaburzają proces trawienia, ale powinniśmy jeść na zaostrzenie apetytu, na poprawę apetytu, prawda, na poprawę trawienia, więc przed posiłkiem, a nie po posiłku tuż.
Ewentualnie ewentualnie. A czy jeśli stworzymy jakieś mrożonki, które chcielibyśmy w jakiś sposób podgrzać, to jaka jest alternatywa dla tej mikrofali? Czy piekarnik jest zdrowszy?
Na pewno jest zdrowszy piekarnik, na pewno jest zdrowszy piekarnik, parowar,
Patelnia. Na patelni?
ewentualnie też. Ale na pewno na ostatnim miejscu będzie mikrofalówka, nawet bym powiedziała, że w ogóle bym ją z listy skreśliła.
A w przypadku, kiedy mamy naprawdę już tak dzień nam nie wystarcza i musimy w nocy posiedzieć, to lepiej położyć się o tej 22 i wstać o pierwszej i traktować to jako już potem, że jemy sobie śniadanie. <laughs> Wieczorem.
No to się kładź.
Więc tak, na pewno rozwiązaniem pewnym będzie właśnie po pierwsze, gorąco zachęcam do tego, żeby ten biorytm nie łamać i w sensie właśnie tutaj nie chodzenia spać po północy, bo naprawdę bardzo wiele kobiet nieświadomych jest tego, że właśnie czy praca zmianowa niestety, albo rozrywki wieczorne pokutują rozregulowaniem różnych organów, między innymi bardzo silnie układu hormonalnego. Wiele pań bezpłodność ma bardzo silny związek właśnie z zaburzonym rytmem właśnie snu. Poza tym też człowiek nigdy się tak nie zregeneruje, nawet gdyby chciał to odespać. Co do późnego posiłku, taką jakby kompromisem może być posiłek ostatni spożyty w formie półpłynnej, czyli tak zwanych koktajli na przykład, zupy. To jest na pewno lepsza alternatywa niż syty, obfity posiłek, taki właśnie klasyczny, ala obiadowy, prawda?
A wydaje się Pani ile godzin, bo powiedzmy ostatnio przeczytałam, że wielokrotność trójki, że 3 godziny to jest tak prawie jakbyśmy spali 6 albo 9 i tak dalej.
Tylko tak jak mówię, na pewno po prostu tutaj najcenniejsza regeneracja całego organizmu, naszej psychiki, naszego mózgu, to przebiega właśnie do godzin nocnych, a już po północy nigdy tak się nie zregenerujemy. Także nawet jakby Pani chciała odespać to
No wiem, tylko że 3 godziny to też jest tak, jakbym po prostu 22, o pierwszej wstaję i już mam nowy dzień po prostu.
rozumiem. Mhm. Na pewno ten... Tak, rozumiem. Mhm. To jak najbardziej, w ten sposób.
Na pewno nie wyczerpałam wszystkich niuansów, no nie sposób w tak krótkim wymiarze czasowym. Tak jak Państwu wspomniałam na samym początku, jeśli ktoś z Państwa będzie miał życzenie kontaktu z moją osobą poprzez na przykład śledzenie filmów, które staramy się wrzucać z przyjaciółmi, ze znajomymi właśnie na różnego rodzaju serwery, czy też będę na swojej stronie chciała internetowej umieszczać. Również istnieje możliwość spotkania mnie bądź usłyszenia na audycjach radiowych, programach telewizyjnych bądź podobnych imprezach, jak ta ma miejsce, jak również też konsultacje zarówno stacjonarne, bądź też poprzez Skype'a, bo też takie udzielam. Także jeszcze raz bardzo pięknie dziękuję, zapraszam serdecznie do stoliczka. Tak, więc tak, jeśli chodzi o tutaj już
Tak.
Tak.